A dzisiaj poznają Państwo najlepszych polskich menadżerów 2011 roku.
Myślę, że bardzo dużo nie muszę opowiadać o miesięczniku Home and Market. Jesteśmy na rynku od 15 lat i prawdopodobnie wszystkim Państwu znani.
A teraz już czas na wręczenie statuetek 9 najlepszym polskim menadżerom roku 2011.
Dla grupy PKP Cargo Logistics, dla samego Cargo, no, dotychczasowe wyniki są nadspodziewanie dobre. Naprawdę strasznie się cieszymy. Nawet zastanawiamy się, czy nie weryfikować swoich planów na 2011 rok, no bo po 5 miesiącach mamy coś, czego się do tej pory nie spodziewaliśmy. Wchodzimy na przewozy, no takie, które były wiele, wiele lat temu, kiedy Cargo było praktycznie monopolistą. I sądzimy, że na pewno ten rok 2011 to połamiemy wszystkie procenty wzrostu, jeżeli chodzi i o wyniki finansowe, i jeżeli chodzi o przewiezioną masę, przychody, no i efekty restrukturyzacji.
No, ubiegły rok był taki bardzo zmienny dla nas. Z jednej strony osiągnęliśmy bardzo dobre wyniki w sprzedaży ubezpieczeń na życie. Myślę, że mamy pozycję jednego z liderów rynku, szczególnie w biznesie ze składką regularną, na co się koncentrujemy. Całkiem nieźle też funkcjonował nasz fundusz emerytalny. Natomiast dużym wyzwaniem dla nas były wszystkie ubezpieczenia majątkowe. Dotknęły nas wszelkie możliwe, jak cały rynek, problemy rynku dotyczące rentowności. Ale dzisiaj nagroda, którą odebrałem, jest dla mnie dobrym prognostykiem, bo nie dość, że odebrałem nagrodę, to ten rok też całkiem nieźle się zaczął. Jesteśmy na dobrej drodze, żeby poprawić wyniki finansowe grupy, z czego się bardzo cieszę.
Na ten rok plan to jest przede wszystkim kolejne akwizycje w Polsce. Chcielibyśmy ten rynek znacznie bardziej skonsolidować i przynajmniej nasze przychody zwiększyć o kilkanaście procent w wyniku akwizycji plus wzrost organiczny. Drugi element, który sobie postawiliśmy za cel na ten rok, to jest ekspansja zagraniczna. Rozpoczęliśmy ekspansję w Rumunii, tworzymy od podstaw nowoczesną liczarnię, centrum liczenia i transportu gotówki w Bukareszcie. No i chcielibyśmy do końca tego roku rozpocząć współpracę z grupą klientów bankowych na terenie Rumunii.
Językiem prostym, przystępnym, łatwym wyjaśniamy procesy skomplikowane i trudne, czyli jak zarabiać pieniądze, jak założyć firmę, jak przejść wszystkie te meandry finansowo-prawne. To, co jest w innych, nazwijmy to poważnych gazetach opisywane w sposób niezwykle skomplikowany, u nas te strasznie skomplikowane mechanizmy są przekładane na prosty język, tak żeby przeciętny Kowalski, mający 3 czy 5 tysięcy złotych kapitału, mógł założyć własną jednoosobową firmę albo firmę rodzinną, albo mógł znaleźć źródło finansowania dla tej swojej firmy, czy to w postaci kredytu bankowego, czy to grantu z Unii Europejskiej, czy też znaleźć wspólników, oferując im fajny pomysł.
A jaki powinien być w takim razie menadżer roku?
Skuteczny, przede wszystkim skuteczny.